Witam wszystkich dzisiaj. Kilka słów o diecie sercowej. Jakie odżywianie, jaka dieta zawierająca jakie produkty pozytywnie wpływa na nasze serce, na nasz układ krwionośny. I na pewno wiele osób, kiedy usłyszy dieta sercowa, wtedy pomyśli dieta DASH albo dieta śródziemnomorska. Bo właśnie te dwie diety są uważane za takie najlepsze, najfajniejsze diety, które nie tylko wpływają ogólnie na nasz stan zdrowia, na nasze ciało, na nasz organizm, ale właśnie to bardzo pozytywne oddziaływanie jest również na nasze serce, na nasz układ krwionośny. Jednak jaka byłaby dieta, taka można powiedzieć sercowa, co ona by zawierała? Oczywiście musi to być dieta dostarczająca wszystkich potrzebnych nam składników i mineralnych, i witamin, i białka, i błonnika, i węglowodanów. Pierwsza sprawa, pierwsza zasada. Dużo owoców i warzyw. Najlepiej bardzo dużo tych drugich. I tu nie chodzi tylko o tę całą masę witamin i minerałów siedzących w tych warzywach i owocach, ale to też błonnik i też cała masa fajnych substancji innych wspomagających nasze ciało i, co najważniejsze, nasze serce. Więc duże ilości warzyw oraz owoców. Najlepiej 2-3 razy dziennie. Wiele osób właśnie uważa, że te owoce i warzywa powinny znaleźć się w każdym posiłku każdego dnia. Więc łatwo sobie odpowiedzieć. Tylko pamiętajmy, że nawet owoce i warzywa mogą doprowadzić do tego, że ten bilans kaloryczny będzie zbyt duży. No to jest niestety oczywiste, że wiele z tych warzyw i owoców posiadają całkiem sporo węglowodanów, całkiem sporo kalorii i chociaż one będą zdrowe, to jednak musimy też pamiętać o odpowiednim bilansie kalorycznym, żeby nie był on zbyt duży. Ale przejdźmy dalej. Kolejną sprawą są orzechy, rośliny strączkowe, produkty pełnoziarniste i to, co bardzo, bardzo ważne, ryby i owoce morza. Często nam się wydaje, że to są produkty, które bardzo ciężko wrzucić do naszej diety. O niestety dosyć wysokiej cenie, chociaż ta cena to prawda, ale jednak warto. Oczywiście najlepiej, żeby to były tłuste ryby morskie, ale każda ryba, każdy owoc morza, oczywiście jeśli nie były, można powiedzieć, Niewyprodukowane, wyhodowane w jakichś bardzo niezafajnych warunkach, to jest coś fajnego dla naszego ciała. Musimy pamiętać, żebyśmy wrzucali tych ryb i owoców morza jak najwięcej. Niestety często o tym zapominamy. Często nam się wydaje, że łatwiej wybrać coś innego. No tu musimy jednak troszkę pracy w to włożyć, ale jak najbardziej jesteśmy w naszych polskich warunkach w stanie te ryby i owoce morza wrzucić do naszej diety. Jak najczęściej mamy możliwość. Pamiętajmy tylko, żeby o tym pamiętać, żeby ten raz, dwa, trzy razy w tygodniu coś takiego znalazło się na naszych talerzach. Jeśli chodzi o mięso, oczywiście mięsa, tu nie chodzi nawet tyle o zmniejszenie ilości mięsa, tylko sposobu ich przygotowania. Oczywiście jak najmniej wołowiny, mięsa czerwonego, ale tutaj wszystko rozbija się o przygotowanie. Żeby to przygotowanie to nie było usmażenie w głębokim tłuszczu, czy też w jakiejś panierce, żeby to mięso było przygotowane w taki sposób, jak trzeba. Czy to chodzi o grillowanie, czy o gotowanie, czy jeśli już chodzi o smażenie, to w odpowiedni sposób. Jak panierka, to taka, żeby nie wchłonęła kilograma tłuszczu i nie całej masy innych produktów. Mięso oczywiście tak, ale odpowiednie przygotowanie. To jest klucz. I właściwie można powiedzieć, kolejne rzeczy to takie zasady zdrowej diety. Czyli ograniczamy ilość soli i cukru. Rezygnujemy z produktów wysoko przetworzonych. Stawiamy na produkty jak najmniej przetworzone. Do tego po prostu patrzymy, co jemy. Dieta sercowa jest zwykłą, zdrową dietą, która stawia na warzywa, na owoce, na ryby, na produkty pełnoziarniste, orzechy, rośliny strączkowe, odpowiednie przygotowanie produktów, eliminacja niektórych produktów tych wysoko przetworzonych, redukcja soli i cukru. Uwaga z na przykład napojami słodzonymi, z napojami gazowanymi. Po prostu można najczęściej postawić właśnie znak równości pomiędzy zdrową dietą a dietą sercową. I tak to właśnie będzie wyglądało, ponieważ właśnie dieta sercowa to dieta zdrowa, stawiająca na takie normalne, zdrowe odżywianie. Na te zwykłe, normalne zasady zdrowego odżywiania. Rezygnacja z tego, co nie jest pozytywne dla nas, a postawienie na te fajne, optymalne produkty dla naszego ciała.
Czyli wydawałoby się nic trudnego, ale jednak bardzo, bardzo, bardzo ciężka sprawa. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na inne materiały. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, jeśli nie chcesz nic przegapić. Oceń, skomentuj. Co jeszcze możesz zrobić? Opublikuj, poleć, wrzuć na swoje media społecznościowe, pokaż znajomym. Do usłyszenia ponownie.